I witam wszystkich w kolejnym odcinku zagramy Battlefield trzy, kolejna misja między młotem a kowadłem.
Wygląda znajomo? Bo powinien. Chcesz, żebym ci powiedział, co w nim jest?
Ile mnie to będzie kosztować? Czas leci.
Masz to u mnie gratis. W tym telefonie znajdują się informacje na temat rosyjskiego handlarza bronią Amira Kafarowa. Kumplował się z twoim starym znajomym Al-Bashirem. Wiedziałeś o tym?
Strata czasu.
Wybacz, ale mógłbyś mi z łaski swojej nie przerywać? Wiedziałeś, że Kafarow i Al-Bashir ze sobą współpracują?
Wiem tylko tyle, że zostaliśmy przerzuceni na podstawie informacji z tego telefonu.
W jakie miejsce?
Środkowy Wschód. Północny Iran. Miał tam być Kafarow i pozostałe bomby.
Miał być? Poza tobą nikt nie słyszał tego tak zwanego wyznania Al-Bashira. Nie wiadomo, skąd wziął ten telefon.
Posłuchajcie, musimy powstrzymać Salomona. Odebrałeś telefon, wiesz, że on tu jest.
Wszystko pięknie, ładnie, sierżancie, ale nadal musisz wypełnić białe plamy. Następna część tej historii budzi nasze poważne wątpliwości.
No dobra. Kafarow miał willę w Dolinie Gilad. Przerzucono nas tam, ale sprawy się pokomplikowały.
Okej, przechodzimy dziesiątą misję z dwunastu, ponieważ tamta misja, którą nagrywaliśmy wczoraj, yy, nie wczoraj, bo wczoraj nagrywałem, ale wrzucam pewnie to, wrzucę to w inny dzień, ale nagrywałem misję pod tytułem dziewiątka, to była jedna wielka chujnia. Nie wiedziałem, jak to w ogóle przechodzi, to czterdzieści sześć minut, czterdzieści pięć minut po skróceniu, bo u mnie to trwało powyżej godziny i wam to wszystko, ja te wszystkie felie, fe, fajle, fejle yy, pousuwałem, bo to po co wam to, to do oglądania, tylko nużycie się, a i tak czterdzieści pięć minut, jak powinienem to przejść w trzydzieści trzy minuty, jak widziałem u innych. No tutaj widzę, nasz gościu jakiś śpi, no niech sobie śpi.
Przyjąłem. Możecie potwierdzić liczebność?
No teraz sobie trochę poczytam te nasze yy, dialogi.
Pobudka! Dość tego spania!
<laughs>
trzydzieści cztery minuty. Przespałem trzydzieści cztery minuty. Śnił mi się waniliowy szejk. Co to może znaczyć?
Drzewa! Fuck this shit, uciekamy.
Zniszczony! Ostrzał z lewej!
Yy. Aha, mam jeszcze granatnik, dobra, walić tym granatnikiem. Gincie! Kurde. Ruskie pomioty. Ej. Dobra, dobra, bo ja umieram, bo umieram, bo umieram. Spokojnie, spokojnie. Wszystko pod kontrolą, wszystko pod kontrolą. Cóż my tutaj mamy? Dobra, przejdziemy sobie teraz tutaj. Yy, tutaj widzę, że Giniesz. Ktoś tam jeszcze jest? Dobra, widzę, że na razie nie ma. Nasi ludkowie są tutaj, to więc sobie podejdziemy tutaj. Szukam tutaj tych naszych... O, są, są, są. To nie jest, to jest drzewo. Dobra. Tak sobie podejdźmy tutaj. Taktyk, taktyk, taktyk. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Teraz tutaj. O, fajnie. Dobra, a biegnij, biegnij, biegnij. Idziemy się tutaj. Widzę, że tutaj krzyczą, ale no żeby... Nasza misja. Odeprzyj atak wroga. Okej, dobra. Ciśniemy. Ej, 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 ej. On gdzieś tutaj musi być? Gdzie ty żeś? Marian, tu nikogo nie ma. No okej, dobra. Dobra, ciśniemy. Tu jednak gdzieś tutaj był. Tutaj gdzieś musiał być. A, teraz są kontakty. Giniesz, Marian. Yy, tutaj ktoś jest, to jest. Ej, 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 ej. Spokojnie, ludzie tutaj z R P G strzelają. A wam tu strzeli mi, kurde, w dupala. Ha, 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 ha. Dobra, zaraz mnie zastrzelą, to mogę powiedzieć. O fuck, this shit, mam bazukę. Granaty, nóż. Chcę podstawową broń. A może jednak przeładuję sobie. Bo dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Na wojnie. Ty giniesz. Gdzie był ten kolej z bazuką? On był gdzieś tutaj. Ale oczywiście go już nie ma. <sighs> Ludziska, chodźcie.
To nasz?
O ja pierdolę.
Spadochroniarze. Rosyjscy, co jest? Może pracują dla Kafarowa?
No, tak czy siak, Steve, boję się, że mogą mieć lekką przewagę liczebną.
Nasz cel jest jasny.
Te bomby. Szajbus.
Pogadajmy z nim.
Mhm.
Okej. To lecimy. Do Szajbusa, do Kola. Kol to nie jest ten? A, Kola to jest ten murzyn, już pamiętam. Tu jest, jak on się nazywał, ten koleś? Campo. To z nim w dziewiątej misji ładnie sobie chodziliśmy, snajpiliśmy i przegrywaliśmy. <laughs> O. Pancerzone samochody. Super. Ale oni oczywiście tutaj stali, bo przecież mogliby nam pomóc. Ale nie. O Boże, ile tych samolotów.
Ja pierdolę! Rosyjski transportowiec!
Co oni tu rzucają? O Boże!
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy!
Żołnierze wroga, tam, okopują się. Desant wyklucza trasę na wprost.
Co tu się u diabła dzieje?
Są tu z tego samego powodu, co my, sierżancie.
Chodzi o to, że jesteśmy z nimi w stanie wojny?
Strzelano do was?
Tak.
Według doktryny możecie odpowiadać ogniem, ale formalnie rzecz biorąc nie jest to wojna. Rozumiecie, o co chodzi?
Tak.
Rozumiemy, Mudzynie.
Musimy dotrzeć tam pierwsi.
O.
Rosjanie zjawili się z powodu?
Yeah.
Bronią swoje tyłki. Wiemy, że współpracują z P R R.
O.
No dobra, ruszamy.
Aha, okej. Czyli mamy zakończyć jedną wojnę i rozpoczynamy drugą. Normalnie, kurwa, zajebiście!
Montes! Słyszałeś rozkaz? Jazda!
Czyli gdzie ciśniemy? Do przodu?
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy.
Zbiórka, przygotować się do wymarszu.
Ale kurde, fajnie biegną. Super, te bieganie mi się bardzo podoba.
Cel! K M! Piechota!
Bo to śmiechowo wygląda. Tu jakiś kurde wielki maszt, trollolo.
Rozproszyć się! Rozproszyć się, kurwa!
No kurde, miałem tutaj bazukę. Gdzie jest ten K M? Jest tutaj? Dobra, strzelamy tutaj. R P G, R P G. Dobra, ciśniemy do przodu. Łohohoho, łohohoho, kurde, Niemcy, Niemcy, Niemcy. Fuck! Dobra. Giniesz, Murzyn. Murzyn brat. I następni, i następni. Kurde, nie wiem, co tu się dzieje. Masakra.
Ginąć! Łohoho, uciekamy. Łohoho. Następni. Uciekamy. Maria, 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 Marian, giniemy. Giniemy, kurde. To nie jest przyjemnie, powiem wam, że. Ruski atakują nas. Giniesz. Zaraz, kurde, wejdziemy gdzieś tutaj w okopy, kurde, tu masakra. Tu działa, haubice, wszystkie te sprawy. Ty giniesz. Ty także giniesz. Come on, come on, come on, haubicami nakurwiają, powiem wam. Dobra, zabity. Ja bym się udał tam najlepiej. Jeżeli będzie można. O! O fuck this shit, to jest kurde od groma. To jest samochód, zaraz sobie pojeździmy tym samochodem. Jest czysto, ja nie mam kurde ammunition. Tyle mogę wam powiedzieć. E, gdzie mam się udać? Hello? Bo tu widzę... Latają tymi samolotami. Ucho mnie swędzi.
Musimy szybko dostać się na drugą stronę doliny.
A na wojnie jestem.
Wywiad donosi, że Rosjanie zmierzają na północ i są blisko pozycji Kafarowa. A to właśnie o niego nam chodzi. Po niego przybyliśmy. Musimy dostać się do następnego punktu kontrolnego. Zrozumiano?
Nie. Ciśniem, ciśniem.
Kontratak! Kontakt! Linia drzew na wprost! Wróg na otwartym terenie! dwieście! Ognia! Wróg nad słoną na wprost!
O, super, cieszę się bardzo. Oho, ale to było dobre, naprawdę. Może by tak strzy... O, fuck, fuck, fuck. Może by to przeładować, bo chętnie bym w ten samo samochód pyknął sobie. O, fuck, fuck, fuck. Serio w niego nie trafiłem? Ej, ludzie. Jest, trafiłem, w końcu udało mi się. O, ho, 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 super, super. Ammunition, gdzie jest ammunition? Ammunition, ammunition jest tutaj. To kurde, ciśniemy. Przeładujmy sobie to ładnie. To też przeładujmy. No come on, come on, come on, come on.
Oj, teraz możemy cisnąć na wojnie, no. Hello, ludzie. Ruskie tutaj sobie panoszą, ja wam dam, kurde. Ja jestem, kurde, amerykański żołnierz. Ja to się w Ameryce urodziłem. Kurde, będę mnie tutaj uczyć. Trzeba, kurde, do, do góry nogami się wywrócił. Ciśniemy, bo ja amerykański żołnierz jestem. Amerykański żołnierz się niczego nie boi. To jest amerykański żołnierz. Jest tu ktoś? Nie ma nikogo. Ciśniemy. Amerykański żołnierz. To bym, kurde.
Druga, naprzód marsz! Przyjąłem! Do mnie! Ruszamy!
No, następne spadochroniarze. To kurde nas sypią jak, kurde, nie wiem czym, jak gradem jakimś. Zobaczcie, ile ich jest.
Rozproszyć się na prawej flance! Ogień osłonowy!
Amerykański żołnierz, amerykański żołnierz. To znasz? Aha, to znasz. Dobra, spoko. <laughs> A, nic się nie stało. A ta amfibia? A, nie wejdę oczywiście. Bo jakże nie inaczej. Dobra, ciśniemy zaraz, kurde, bazuka. Yy... Kto do mnie strzela, powiedzcie mi, te dzieciaczki. To dobrze, to strzelimy sobie tutaj na przykład, no nie wiem. Strzeliłem w kogoś? Chyba nie. No ale zobaczymy, jak sobie ten ucieka ładnie. Ha, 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 jak to fajnie wygląda. I następny cyk, giniesz. Amerykański żołnierz. Amerykański żołnierz się niczego nie boi, po pierwsze. A po drugie szybko umiera. Tyle mogę powiedzieć. Kurde, no padło mi się, nie, no nieładnie. Ale spróbujemy jeszcze raz. Też mnie, kurde. Ach, długa misja jak zwykle. Dobra, ciśniemy do przodu. Tu parkour. Amerykańscy żołnierze.
Rozproszyć się na prawej flance! Ogień osłonowy!
Ale ja, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, tym, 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 tym. Gdzie jesteś tu? No przecież jak ja w niego nie trafiłem. No teraz trafiłem dopiero. Tak, najpierw kurde takie coś zrobimy, żeby nie wiedzieli, gdzie jesteśmy. A teraz po prostu zrobimy taki wjazd, kurde, desant. Tu jeden desant. Tutaj następny. Kurde, Ameryka. Dobra, to nie amunicji. Ewentualnie zmieniam karabin podstawowy.
Dobrze, nic nie widziałem, co gdzie ja strzelam, bo jestem amerykański żołnierz. Amerykański żołnierz niczego nie boi. Amerykański żołnierz wszystko zabija. Gdzie, gdzie ruskie? Haha, giniecie. Zdrastwujcie. Następny i giniesz. A się kurde nożem pocisnę. O fuck, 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 fuck. Może byśmy uciekli sobie ładnie. No fuck, nie zdążyłem. Sorry, sorry, moje faile, moje faile. Przyznaję się, przyznaję się bez bicia. Chciałem się pobawić, ale jednak to nie, nie, to nie jest to. To nie ta mapa. Nie ten tryb. Sorry. Dobra, ciśniemy amerykańskie żołnierze. Jest, kurde. No bo ja chcę tutaj, patrzcie, podjadę sobie, znaczy podejdę sobie tutaj blisko. Tu jest nasz. Gdzie jest ten C K M? Patrzcie, tu jest ten C K M. I C K M-u nie ma. Bo C K M bardzo ładnie sobie rozwaliliśmy. Tutaj sobie też ładnie rozwalimy wszystko. A sobie, kurde, wejdę tutaj. No fuck, Marian. Strzelimy sobie samochodzik. Jedzie ci C K M-iści. Tutaj są ładnie, tutaj sobie strzelimy. LOL, nie było na animacji, co tu się stało? Tu komandira nie ma ruskiego. Gdzie? Gdzie? Ohohoho, uciekam, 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 uciekam. Uciekamy, uciekamy, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tutaj przymierzmy sobie. Tutaj widzę, że nikogo na razie nie ma, ale tutaj widzę kolejny nas nie dogoniat. Tutaj się ładnie... Dobra, niech nas nie dogoniat ginie. Kolejny nas nie dogonia, to sobie ekspimy ładnie. Tiak, tiak, tiak. Dobra. A ty. To się zwaliło, super. O, fuck, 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 fuck. Dobra. O, to jest mój koleś. Myślałem, że już jakiś Rusek. Giniesz, Rusku. Zdrastwujcie, zdrastwujcie. Kurde. Zanim tutaj dogonimy, to, to dopiero... Kurde, gaz, gaz, gaz. Giniesz, mój, mój. Ten też będzie mój.
Tutaj widzę jakiś pribieria. Ruskie szambo. Gdzie my to podciśniemy tutaj? Ale ammunition nie mam, ludzie. O, tu jest ammunition. Super. Ciśniemy teraz do przodu. Gdzie ten murzyn nas, nas tam zaniesie? O Boże. No wesoło powiem wam. To sobie strzelimy, dajmy, no na przykład, no nie wiem, dajmy, strzelimy sobie tutaj na przykład, no. Bye bye. Ruskie. Bye bye. Ja sobie tam strzelimy. Załadujmy sobie to, no i kurde. O! Uciekamy. Gdzie? Gdzie ruskie? Gdzie? Kurde. Michael Jackson. O, no i macie takich kurde trików. Czy taka se dziurka. Tak. Następny. Tu jest krew. No nie, to jest moja krew. O, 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 o. Dobra, nie ma tutaj rusek. Dobrze, super, spoko. Dzięki stary, myślałem, że mnie zastrzeli rusek. Gdzie? O, fuck, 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 fuck. Ty giniesz, tu cię ubezpieczam. Różne sprawunie. No nie w swojego ciulku. Dobra, uciekamy teraz. Zrobimy sobie tak, taki wjazd, kurde, desant, desant, desant. Kurde, tak, tak, tak. Tutaj następne ruskie. Tu się kładziemy. On zakwiczał, ten rusek, trollololo. On centralnie zakwiczał. Tu headshot. O, następny rusek, no to do widzenia panu. No i gdzie teraz? O, fuck, fuck, fuck. No serio, w jego nie, nie trafiłem. Ohoho, uciekamy, Marian. Marian.
Dobra, jest git. No, muszę przerwać, bo telefon. O, zdrastwujcie, jesteśmy z powrotem. Tutaj widzę, strzelają murzyny. U, kurde, uciekamy. To mnie zastrzelą. Jeszcze jest tutaj fajna strefa wybuchu. No i kurwa, dzięki. No dzięki, no. Tak to się tutaj gra. Tak to miało być. Tak było zaplanowane. To był desant z powietrza. Taki zrobiony, połączony z myszą i radioaktywnymi chomikami bojowymi, które spuściliśmy z góry i one poleciały prosto na nas. Zmieniam kurwa tę amunicję szybciej. Ja jestem kurde pro Elo Cox, kurde tajski box. Jego tutaj bliżej. Ło, ho, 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 ho. Ciśniemy. A ty co, a ty co, a ty co? Kurde, tu, o tak. O, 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 o. Super, o, tak miało być. Zgadzam się z wami.
Przemieszczają się w naszym kierunku. Widzę! Blackburn, pilnuj sektora, pomóż Matkowiczowi! Kontakt na wprost.
Gdzie mam iść? Mam tam podążyć. Okej, spoko, spoko. Ciśniemy. Hmm, te nasze opancerzone jak się kurde trzymały nieźle. Powiem wam. Gdzie ruskie? Tutaj, na moje pole. Gdzie? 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 Do piachu. Tu jaka fajna rzeczka. Tutaj widzę te sprawy. Ciśniemy do przodu. Tutaj widzę ruskie atakują ostro. O, ta, no oczywiście za blisko podejść też nie można. To jest wojna. Co, zabijecie mnie? Zabijecie mnie?
Sierżancie Campo, raport.
Ser, nie damy rady całej rosyjskiej brygadzie. Może warto to jeszcze przemyśleć.
To wojna manewrowa, sierżancie. Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa. Panowie, jeszcze nigdy mnie nie zawiedliście. Oczekuję, że wypełnicie także to zadanie.
Oczywiście.
Nie no, kurwa, Steve, posłuchaj, to się nie trzyma kupy, nie wierzę, rozumiesz?
Sierżancie Campo, Blackburn, przecież słyszeliście rozkazy.
Odrzutowiec! Chyba nie nasz, co?
No super.
Kur... Widział nas? Widział nas?
O, zawraca. Mamy przejebane!
Kryć się!
Kryć się!
Nie, nie, nie będę się kryć, o Boże. Tu w dziurę. Co, zabił nas? Misja nieudana, żyć. No kurde, za wolno się co? Za wolno się skryłem po prostu. Ej, bazę, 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 bazę. Dawaj jeszcze raz. Tylko żeby nie było tej gadki szmatki. O kurwa, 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 kurwa. Za kamieniem.
Gówno mu zrobimy! Gdzie Stingery? Pojazda! Kurwa! Zawraca, zawraca!
O fuck, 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 fuck.
Mamy przestrzał. Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone.
Ha, ha, ha.
No to może... Muszę! Chodź, stary, rusz się! Szybciej, już jest!
Trolololo. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy do przodu, do przodu, do przodu.
Jesteśmy kurwa wzięci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda! Ostrzał!
O fuck, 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 fuck. Nie, nie udało mi się. Kurczę, myślałem, że to będę bezpieczny. Jednak, jednak trzeba się poruszać za tymi naszymi kolesiami i będzie najlepiej. Tyle mogę powiedzieć. Dobra, tu se ściśniemy, wrzucimy się tutaj. O, fuck, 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 fuck. Niech to postrzela trochę. Niech rozniesie to w pył. Dobra, teraz możemy podejść tutaj.
Gdzie Stingery? Pojazda! Kurwa! Zawraca, zawraca!
Teraz sobie tutaj ściśniemy. Okej, Marian.
Mamy przestrzał. Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może... Muszę! Chodź, stary, rusz się! Szybciej, już jest!
Okej, spoko, spoko, już tutaj ciśniemy, tutaj, o, ho, ho, ho. Udało się, a teraz gdzie?
Blackburn, znajdź Stingera, powinien być w jeepie! Jesteśmy kurwa wzięci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda! Ostrzał!
Dobra. Przeżyliśmy jakoś. Jakimś mega ekstra cudem.
Naprzód, naprzód!
Mamy szansę! Blackburn, W środku!
Ho, ho, ho.
Teraz Maskowicz, biegnie!
No i co, jest? Utkwił w tym jebanym wraku! Nadlatuję! Nie wychylać się, kurwa!
LOL. Stringer jest tutaj. Dobra, dobra, dobra. Trafił, nie trafił oczywiście. No, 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 jak to się strzela? Ja nigdy nie miałem... A nie, trafiłem go jednak. No, bardzo, bardzo dobrze, mi się to spodobało. O, no kurde, trzysta broni naraz. Uuu.
Blackburn.
Padł. I ten też padł. Campo. A Campo taki fajny był.
Steve, ty fiucie.
Dobra, wiem, co myślisz. Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli. Tyle, że to jest wojna. Takie rzeczy się zdarzają.
Kurde, szkoda.
Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa. Nieważne, czy bomby tam są.
Nie ma żadnych nas. Jesteśmy my. Jesteś ty.
Wy decydujecie. Idziecie ze mną?
Kurde, no i padł nam. Dobra, spoko. Chyba już koniec misji, czy jeszcze nie? Dobrze, to będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie na Facebooku, fanpage, no i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.